Mamy dzisiaj spotkanie nad wodą, trochę połowimy i przy okazji chcielibyśmy Wam przedstawić nowości Robinsona na 2022 rok z oferty wyczynowej. Będą to rolki Tournament Competition oraz grzebienie, które widzicie tutaj przede mną. Grzebienie mamy w dwóch rozmiarach i w dwóch rodzajach. Rozmiar większy na 12 gniazd. To są gniazda Basic, czyli zwykłe, okrągłe, standardowe, takie jak w większości grzebieni. Oraz tutaj są gniazda tak zwane windstop. W momencie jak wieje wiatr, to one jakby blokują wypadanie topów czy też różnych innych wędek z tego gniazda. Tutaj ten top po prostu jak wiatr zawieje, to on łatwo się wyślizgnie. Natomiast w tym momencie jak wiatr zawieje, to on się tutaj zatrzyma i nie będzie problemu przy dużych podmuchach wiatru, że te topy będą nam stąd wyskakiwać. Grzebienie na 12 gniazd mają długość nóg 130 cm po rozłożeniu. Ich niewątpliwą zaletą jest stabilność. Zmieniliśmy troszeczkę te gniazda tu boczne. One są bardziej masywniejsze i dzięki temu grzebień ten jest dużo bardziej stabilny niż standardowy grzebień, które te gniazda ma dużo mniejsze. Uzupełnieniem tych grzebieni 12-gniazdowych są grzebienie, które są mniejsze dla mniej zaawansowanych wędkarzy. One mają 8 gniazd. Tutaj również mamy dwa rodzaje, czyli Basic i Windstop. Regulacja nóg maksymalnie to jest około 90-100 cm, minimalnie to jest w tym przypadku i w tym pomiędzy 40 a 50 cm. Do wszystkich grzebieni i do rolek dołączone są pokrowce, czyli każdy grzebień ma swój pokrowiec, nie trzeba tego pakować gdzieś tam do swojej torby, tylko można sobie to w tym oryginalnym pokrowcu przewozić.
Przede mną stoją dwa nowe modele rolek. Model większy, czyli Tournament, model mniejszy, czyli Competition. I to, co Was pewnie najbardziej interesuje, to parametry techniczne tych rolek. Rolki Tournament mają szerokość 80 cm, wysokość nóg to jest po rozłożeniu, czyli tak jak one teraz stoją, prawie 2 metry, tu brakuje dosłownie 5 cm. I tak jak widzicie, ja mam 1,75 m wzrostu. Przy takiej pozycji te rolki można rozłożyć do wysokości około 1,50 m. Mamy tutaj możliwość regulacji tych nóg jeszcze w sposób taki, że możemy te rolki sobie w taki sposób podwyższyć i tutaj na tych zatrzaskach sobie zablokować. Jak widzicie, teraz wysokość tych rolek to jest około 1,80 m, może nawet 2 metry. Obok stoją rolki Competition, które są rozmiarowo, jest to model niżej. Szerokość tych rolek wynosi 60 cm. I tutaj podobnie, przy rozłożonych nogach wysokość, nogi mają około 1,30 m, więc przy tak rozstawionych nogach wysokość jest około, myślę, metra. Oczywiście tutaj możemy zrobić ten sam ruch co w rolkach Tournament, czyli te nogi sobie bardziej przybliżyć do siebie. Tutaj na tych zatrzaskach to zacisnąć i te rolki będą sobie stabilnie stały.
Teraz ta wysokość tych rolek jest, myślę, około 1,30 m, może troszeczkę więcej. Obie z tych rolek możemy również ustawić w pozycji poziomej, pozycji złożonej, przepraszam, nie będę teraz już pokazywał i składał, tylko po prostu to są akurat moje rolki. Stawiamy je na ziemi i one wtedy bardzo stabilnie stoją i mamy je w takiej pozycji, załóżmy te 10-20 cm od ziemi. Oczywiście przy złożonych nogach to jest wysokość mniej więcej, myślę, około 50 cm, czyli taka standardowa, którą używamy w większości przypadków. Oprócz tych stricte parametrów technicznych chciałbym powiedzieć o jednej bardzo istotnej rzeczy, która wyróżnia te rolki spośród wszystkich rolek na całym rynku. Po pierwsze, rolki, które mają taką długość nóg, nie mają możliwości ustawienia ich w pozycji takiej. Co nam daje taka pozycja? Otóż daje nam bardzo dużą stabilność. W momencie, jak nam wieje wiatr, przesuwa nam tyczkę po tej rolce, tu nie ma możliwości, żeby się ta rolka przewróciła. Nie ma szans, żeby jakikolwiek wiatr tą rolkę przewrócił w momencie, gdy tyczka, załóżmy, przejedzie z tej strony i z dużą siłą uderzy tutaj, tak? W momencie inni producenci przy standardowych tych gniazdach mają te nogi ustawione mniej więcej w pozycji takiej. I zobaczcie teraz, jaka jest różnica. Jeżeli ta rolka uderza tutaj, to patrzcie, co się dzieje. Dużo trudniej przewrócić te nasze rolki, jeżeli te nogi są pod większym kątem rozstawione na bok. Inni producenci, którzy mają taką samą długość nóg, stosują te boczne gniazda, które pozwalają nam ustawić nogi tylko i wyłącznie w takiej pozycji. Natomiast są producenci, którzy również mają możliwość ustawienia w takiej pozycji z szerokim kątem, ale nie mają tak długich nóg, tylko te nogi są gdzieś o połowę krótsze. I teraz w momencie, jak potrzebujecie wysoką rolkę i potrzebujecie ustawić wysoko nogi, nie zrobicie tego z żadnymi innymi rolkami, tylko z rolkami Robinsona. Rolki, które mają te nogi przy takim szerokim kącie, mniej więcej te nogi się rozkładają do takiej wysokości. I teraz sobie zobaczcie, jaka jest różnica w wysokości. To jest około pół metra.
Materiały tutaj są topowe, nie muszę chyba tutaj nic więcej mówić. Rolki są naprawdę, nie dość, że mają super regulację na nogach, to są naprawdę mega stabilne. Moim zdaniem nie ma bardziej stabilnych i bardziej uniwersalnych rolek na rynku niż rolki Robinsona. Tournament dla zaawansowanych zawodników i competition dla troszeczkę mniej zaawansowanych.